Roztōmili moi, wyrzōndzym wōm, czymu trzeba chodzić po chałupach. Jak mocie to moje drzistani radzi, to mi dejcie palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Dziynka piykne. Tōż roztōmili, hańdowni sie ludzie jakosik wiyncyj nawszczywiali jako terazy. Baji starki, starzicy, stare ciotki a ujcowie, jak jyny kole chałupy mało wiela porobili, to sie hned, hned ôblykli, butki ôbuli, a szli. A kany chodzowali? Tōż przeca, że ni przed siebie. Dycki już ôd rana wiedzieli, że dzisio nawszczywiōm tego a tego przociela. Niy musieli nigdzi dzwōnić, niy musieli nigdzi pisać. Prziszli, a gotowe. A fertik. Terazy już wiym, że to było na isto skyrs tego, że niy chcieli być sami. Bo dycki tak było, a furt je, że człowiek ku człowiekowi ciōngnie. Ciōngnie, coby podrzistać, pobalandrować, abo aspōń se kapkã pospołu posiedzieć. Jeszcze jako synek pamiyntōm, a spōminōm se, że sie chodzowało do, po chałupach. A niy była to żodno ôstuda, bo przeca trzeba było roz za czas zōńść, a pospołu sie zyńść, coby powyrzōndzać, co sie na chałupie robi, a co sie robi na dziedzinie. Dycki, jako, jako pamiyntōm, w kożdej chałupie było cosik upieczōne. Buchta, kołocz abo jakisi ciastka. Bo hańdowni baby piekły wiyncyj jako terazy, coby mieć we szpajsce cosik na plechu. Na nawszczywie sie dostowało kōnsek buchty, czasym bōmbōna, a tej. Starsi pili kawę z takich, z takich szklōnek w plastikowym koszu z uchym, ale takich szklōnek już dzisiej ni ma. Ôd nawszczywy do nawszczywy sie kupa wiecy porobiło. Tōż mama albo, abo stare ciotki miały ô czym wyrzōndzać. Dzisio sōm telefōny, tōż ludzie przestali drepsić po chałupach, bo to przeca je kapkã ôstuda. Tak aspōń sie prawi. Dzisio ludzie sōm tacy, sami dlo siebie. A to ni ma dobre. Kiejsi też sie niy chodzowało do przocieli za czynsto, bo sie prawiło, chcesz, mie- chcesz mieć kamrata dobrego, to niy chodź za czynsto do niego. Na, na co sie jeszcze, jeszcze chodzowało po chałupach? Tōż chodzowało sie skyrs tego, coby pojczać grejcary, soli, cukru, mōłki, pieprzu, majerōnku abo aj wajec. Co chybiało, to sie pojczowało, a potym sie ôddowało. A przi tymu też było kupa rzeczy, bo przeca yny tak wlyźć, a hnet iść, to niy było ganc fajne. Trzeba było dycki siednōńć, jak było zima, to sie ôgrzoć przi kachloku, a aj baj wypić tej. Gorszy jak gdo pojczoł, a niy ôddoł, to już była ôstuda. Bo jak sie jeszcze zaszło, a rzekło, że sie ôddo baj za tydziyń, no to było słuszne. Ale niy rzyc nic, a ôddać za miesiōnc, to z tego mogły być potym kurowody. Do starki sie chodzowało nejradszy, bo stareczka dycki wraziła do kapsy kołocz, bōmbōn abo aj jaki grejcar.
Ale takowne już sōm starki, że jak wnuki przidōm, to musi dać, a tak je aji do dzisia. Chodzowało sie po chałupach aji skyrs tego, coby jedyn drugimu pōmōg. Gdosik cosik potrzebowoł, to skozoł po ujca, brata abo fotra, a tyn prziszoł. Baby tyż chodzowały pōmogać, ale barżyj do szkubaczek, łuskaczek abo na kopoczki. Grejcarōw sie za to niy brało, ale trzeba było to ôdrobić. Przi takowej robocie było dycki moc srandy, bo sie wypiło piwo, porã sztamperli gorzołki abo warzōnkã. Dało sie przocielowi pojeść, napić, porzōndziło sie, pośmioło sie, czasym aji sie zaśpiywało, zagrało, a było wiesioło. Człowiek niy wziōn za robotã ani grejcara, ale i tak szoł wyśmioty ku chałupie, bo pōmōg. A to było nojważniejsze. Kiejsi hańdowni ludzie ciōngli ku sobie, ale to był ganc inkszy świat, co ônego już ni ma, a na isto go już niy bydzie. Tōż terazy yny ôd nos, ôd nas zoleży, jeśli sie bydymy wiyncyj nawszczywiać, bo se terazy spōminōm, że przeca mōj starzik dycki prawił: w chałupie ludzie umiyrajōm. We swojij chałupie. Tōż lepszy chodzić po cudzych chałupach, możne człowiek bydzie żył długszy.